Rekrutacja do szkół ponadgimnazjalnych rozpocznie się pierwszego czerwca i potrwa do dwudziestego pierwszego czerwca.
Publikacja odbędzie się siódmego lipca, ale może zdarzyć się tak, że w niektórych szkołach pozostaną wolne miejsca. W związku z tym od dziewiętnastego lipca rozpoczynamy rekrutację uzupełniającą, która potrwa do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Obecni gimnazjaliści wybierać będą spośród dziewięciu liceów, techników i szkół zawodowych z terenu Jeleniej Góry. Dla nich utworzone zostaną czterdzieści dwa oddziały gotowe na przyjęcie tysiąca dwustu uczniów. Każda z tych placówek przygotowała już ofertę edukacyjną. Prezentacja odbyła się podczas ostatniej gry miejskiej.
Jest w niej wiele ciekawych e, kierunków. Jednym z nich jest na przykład, tak jak ja, technik żywienia i usług gastronomicznych. Jestem bardzo zadowolona z tego kierunku, bo to, myślę, jest taki kierunek przyszłościowy. Ludzie jedli i jeść będą, więc myślę, że z pracą nie będzie większego problemu.
Najfajniejszy chyba kierunek w naszej szkole to jest właśnie technik eksploatacji portów i terminali, bo jest to od...
My jesteśmy pierwszym rokiem właśnie tego nowego kierunku.
Tak.
No i uczymy się tutaj o,
No, odprawie pasażerskiej, samolotach, promach, ogólnie wszystko z obsługą pasażerów na lotniskach i tak
o promach na statkach. Tak.
O
dalej.
E,
logistyce, bardzo dużo jest logistyki.
Tak.
No ja uważam, że jednak te trzy lata w liceum, no to są najważniejsze lata naszego życia, najciekawsze, więc warto je spędzić w szkole, która nas czegoś nauczy, ale też no nie zniszczy w nas takiego, że tak powiem, życia społecznego, życia codziennego, czyli atmosfera też się liczy, a ludzie są naprawdę super, nauczyciele są super.
W tej chwili jesteśmy już po grze miejskiej, ale mamy dni otwarte szkół. O terminach w poszczególnych szkołach można się dowiedzieć na stronach internetowych.
Więcej informacji na temat rekrutacji do szkół ponadgimnazjalnych można zasięgnąć na stronie internetowej miasta w w w kropka jeleniagora kropka p l.